Dobra, moi kochani. Ja tutaj potasuję karty sobie, bo wcześniej nie miałam za bardzo czasu. I lecimy z odcinkiem 19. Czytanie dla tych osób, które potrzebują wsparcia i pomocy od kart. No i zobaczymy, co dla tych osób nam tutaj wyjdzie. I wiecie co, dzisiaj tak w sumie dla odmiany, to sobie zrobimy grupki kart. No i wy sobie po prostu wybierzecie, tak, którą grupkę będziecie chcieli. Dobrze, najpierw sobie zrobimy z tej talii grupa pierwsza. No i zrobimy sobie tutaj trzy karty. O, i to już będzie grupa pierwsza. Grupa druga. Grupa trzecia. Przesunę trochę w tę stronę, bo tej pierwszej grupy wcale nie widać. No i okej, grupa czwarta będzie tutaj. O. No i grupa piąta. Ostatnia. O. Dobra, też trzy karty. Ok. I teraz poczekajcie, ja sobie potasuję drugą talię tarota. I też damy po trzy karty. Dobra, to już tutaj, o, okej. O. Dobra. Muszę je trochę równo tutaj zrobić, bo mi się tak krzywo te karty. Dobra, i na koniec karty klasyczne. Też po trzy tutaj damy. Do każdej grupy.
Aha, dobrze, dałam po trzy, bo myślałam, o to mi się znowu przekrzywiło. No dobra. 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 No i okej, moi kochani. No to zobaczymy. No ale najpierw sobie jeszcze dam Wam chwilę. Po prostu postarajcie się wybrać. Dosłownie no troszkę czasu Wam na to dam, a jeśli no nie zdecydujecie się po prostu nie będziecie jeszcze wiedzieć do końca, którą grupę, to zatrzymajcie sobie filmik wtedy i na spokojnie wybierzcie, a później wrócicie do swojej grupki kart. I zaraz zobaczymy, jak to wszystko tutaj. Dobrze, moi kochani, jak wybraliście, to dobrze, a jak nie, to po prostu zatrzymajcie filmik, zastopujcie i wybierzcie na spokojnie, a później wrócicie, tak mówiłam wcześniej, do swojej grupki. A ja zaczynam już czytanie od grupy numer 1, ale wiecie co? Moment, moment, bo ja muszę coś sprawdzić. Nie to, że nie chcę. No tak, ja odwrotnie tą talię miałam, no widzicie? Ach, naprawdę, naprawdę. Oj, poczekajcie chwilę, no bo to wszystko było do góry nogami. No jak ja tą talię trzymałam, no to nie wiem. I tu chyba wszędzie tak będzie. No pewnie, że tak. Oj, dobra.
No małe nieporozumienie, ale no wiecie. Myślałam, że dobrze tą talię trzymam i podejrzewam, że no pewnie była do góry nogami. Oj, dobrze. Moi kochani, to teraz tak. Ja sobie tutaj te karty rozłożę. Moi kochani, osoby te, które potrzebują wsparcia i pomocy od kart. Ja powiem tak. Tutaj w dużej mierze chodzi o związki, o parę, tak? A w jeszcze większej mierze chodzi tutaj o dzieci. Powiem krótko. Jesteście albo w trakcie rozwodu, albo po rozwodzie. I tutaj jakby nie umiecie się teraz ze sobą dogadać względem dziecka, czy tam dzieci, tak? W sumie z kim one mają być? Czy mają być przy ojcu, czy przy matce? O, może tak. Tutaj też chodzi o majątek. I tutaj jak też będzie się to rozstrzygało sądownie, tak? Bo i jedno z Was chciałoby swojego dopiąć względem tego majątku i aż tu się wszystko gotuje. A drugie też z Was nie jest lepsze, bo też by chciało zagarnąć jak najwięcej. No a sąd raczej no, będzie chciał to sprawiedliwie ten majątek rozdzielić między Was, więc to nie ma tak, że jeden dostanie więcej, drugi mniej, albo jeden wszystko, a drugi wcale. No tak to na pewno nie będzie. Bo tutaj raczej sąd będzie chciał to sprawiedliwie podzielić, żeby ten. I też przede wszystkim będzie mieć na względzie wasze dzieci, czy też dziecko.
A jeśli między sobą też się nie będziecie mogli porozumieć, z kim dziecko lub też dzieci będą, z kim, czy z waszą partnerką, czy z wami, więc to też najpierw mówię, najpierw sąd weźmie pod uwagę właśnie dzieci. Dopiero rozstrzygnie co względem majątku, bo najpierw jest dobro dziecka, więc no, najpierw będzie to brane pod uwagę. Więc no tutaj nie można być aż na tyle takim zachłannym i jeszcze co. Tutaj któreś z Was może mieć partnera lub jakąś tam partnerkę, no znaczy partnera, partnerkę, no raczej może źle powiedziane, ale jakiegoś kochanka lub kochankę na boku. I tu może to też być tak, że ten rozwód jest właśnie z tego też powodu. I nawet chociaż Wam to udowodnią, że kogoś macie, to i tak będziecie zaprzeczać, że nie, że to nie jest prawda. Oby tylko myśleć jak tu i zacierać ręce, jak tu najwięcej z tego wyciągnąć, z tego majątku. Powiem tylko tyle, no nie można być aż na tyle takim zachłannym i aż tak się domagać tego. Tutaj trzeba w dużej mierze to wziąć pod uwagę. Dobrze. To tyle, jeśli chodzi o jedyneczki. Teraz ja sobie przejdę do czytania dwójek. I tak, lecimy. Dwójeczki moje drogie. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o dwójki, to tu tak może być lekkie zamieszanie między, bo macie zaplanowany jakiś tam wyjazd O, lub też jakiś interes gdzieś tam Wam się szykuje, lub też nowa praca. Będziecie mieć coś zaplanowane, czy z wyjazdem, czy też z nową pracą. Ale będzie tu jakieś zamieszanie wokół tych dwóch spraw. Tu ktoś się bardzo będzie mieszać w te wasze sprawy i bardzo wam tam zacznie swoje trzy grosze tam wtrącać się w ogóle w to. I powiem tak, tutaj też <clears throat> nie wiem, czy to z waszej strony, czy ze strony tej osoby, która będzie mieszała w waszym życiu. Jest wiele jakichś takich, nawet może to być z przeszłości niewyjaśnionych jakichś spraw, które mogą wyjść po prostu na wierzch, na światło dzienne. Tutaj może być osoba bardzo jakby z najbliższego waszego otoczenia, ale bardzo wam będzie mieszała w życiu. Tutaj chodzić może też o jakieś uczucie, może to jakiś kolega z pracy lub też jakiś wasz przyjaciel, on, czy też koleżanka, przyjaciółka. Ta osoba może być zazdrosna, że wam w życiu się lepiej wiedzie niż tej osobie i ona nie będzie patrzyła na to z boku, tylko będzie wam mieszała w życiu, będzie wam się wtrącać do życia. Nie pozwólcie na to. Tutaj, jeżeli chodzi o tą waszą nową pracę, to też będzie chodziło też o większe pieniążki, ale wy musicie być cierpliwi, silni na to, co po prostu ta osoba, ale nie dajcie sobie mieszać w życiu, nie dajcie wprowadzać takiego chaosu, zamieszania w wasze życie. Po prostu ta osoba ona tak zawistną jest osobą, tak wam będzie mieszała w życiu, że jak pozwolicie na to, żeby ona wam mieszała w waszym życiu, to ona w końcu dopnie swego. I będzie się cieszyła, że w końcu jego czy jej jest na wierzchu. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o grupę numer 2. Poczekajcie, ja sobie tutaj wezmę i już od razu te karty O, żeby... I zaraz przejdę od razu do czytania grupy numer 3. Już, momencik. Już przechodzimy. No i tak, moi kochani, jeśli chodzi o grupę numer 3, to powiem tak, tutaj też się wkradnie jakieś zamieszanie w wasze życie. Ale za to tutaj panie będą miały aż dwóch adoratorów. I tu, no, powiem tylko i będą bardzo o was, tych dwóch panów, to raczej młodzi to będą panowie, ale będą zabiegały o wasze uczucia, o wasze względy i tak dalej. Będą was tam czarować, kokietować i tak dalej. Wszystko pięknie, ładnie. Tylko wiadomo, że piękne, ładne, czułe słowa to nie wszystko. Niech się panowie starają, tak? Niech pokażą, niech się wykażą tym wszystkim, tak? To też. Jeżeli się postarają i wszystko, bo tutaj powiem tak, trójeczki, wy macie ładne karty, nie macie złych kart. Tylko i tutaj widzę, że panowie zdobędą wasze serca, tu są nawet wyjazdy razem później i tak dalej, ale powiem tak, ci panowie są stabilni i uczuciowo, takie w ogóle charaktery mają dobre, stabilni uczuciowo i jeżeli chodzi o pracę, finanse, to też w tym kierunku są to panowie też stabilni, tak, czyli będą was zabierać na różne takie podróże zagraniczne i tak dalej, i tak dalej. Będziecie razem z nimi podróżować i tak dalej. Tylko po prostu z niczym się nie śpieszymy, tak? Niech się dłużej postarają i wtedy wiadomo, można coś, no właśnie w kierunku relacji, związku, można coś powoli wtedy budować, tak? Jakąś relację, związek. Ale nie porywamy się od razu na to wszystko.
Dobrze, moi kochani, no to tyle, jeśli chodzi o trójeczki. Zaraz przechodzę do czytania grupy numer 4. O. Już, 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 już. I tak, moi kochani, już Wam mówię. Jeżeli chodzi tutaj o Was, no to tutaj w tle pokazują mi się młode osoby, czyli to może chodzić o Wasze dzieci lub też spodziewacie się potomstwa. Tak, no i tu mamy sąd ostateczny, czyli no to by się zgadzało. I teraz tak, dalej, tylko powiem tak, może tu być takiego troszeczkę, bo tu jest, tu pokazują się dzieci, które już są, tak, jest ten związek i tak dalej, a tu, że możecie się spodziewać dziecka, tak, ale tutaj może wasz partner się podobać jednej kobiecie lub dwóm babeczkom. Wy tu jesteście w ciąży, uważajcie, kobietki, na waszych partnerów, żeby czasami, tym bardziej jeśli macie już dziecko, a spodziewacie się jeszcze dziecka lub dzieciątek, to wiecie, uważajcie, żeby ci wasi partnerowie was teraz nie zostawili na lodzie, bo tutaj wasi partnerzy czy też mężowie podobają się kobietkom. I tutaj no, może być takie no niemiłe, wiecie, zamieszanie wokół tego wszystkiego. Tutaj no po prostu chodzi mi o to, żeby, wiecie, no tu jesteście w ciąży, wiadomo, no nie wolno wam się tam denerwować ani nic, a tu nagle taka wiadomość, że on was zostawia, pakuje walizki i sobie idzie tak do innej. Więc tutaj po prostu zwrócić na to uwagę, bo tu są dwie kobietki, które mogą zrobić wokół całej tej sytuacji, nieźle mogą namieszać.
Lub też, co ja mogę tu jeszcze dodać? Lub też może być tak, że dowiecie się, że ktoś z waszej rodziny jest chory, poważnie chory, lub też w niedługim tam okresie czasu umrze. Też możecie się tego dowiedzieć. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o grupę czwartą i przejdę do grupy piątej, czyli ostatniej. Dobra. Grupa piąta. No i tak, piąteczki. Ja Wam powiem tak. Tutaj będziecie chcieli coś albo jeszcze, jak nie jutro, to po niedzieli w tygodniu coś załatwiać. Jakieś tam sprawy, no nie wiem, urzędowe, sądowe, czy w ogóle. Lub też, no nie wiem, sami będziecie chcieli otworzyć swoją jakąś własną działalność, to powiedziałabym tak, że będzie to takie wszystko jakby Wam to powiedzieć, będzie to wszystko takie, no, wlekło się w czasie, po prostu będzie przesunięte, albo na Waszym miejscu bym się trochę wstrzymała z tym. Na razie, bo wiem, może to być coś pilnego, co chcecie teraz załatwić, ale to tak, będziecie, bo pójdziecie do urzędu czy do sądu, to Wam powiedzą, że to jeszcze nie w tym terminie, to za jakieś 2-3 tygodnie, lub też może być tak, że dowiecie się, że do miesiąca czasu, no bo teraz na ten moment na pewno nic nie pozałatwiacie, bo wszystko będzie przeciągnięte w czasie, będzie to po prostu stanie w miejscu, takie zawieszenie, nic nie zdziałacie. A jeżeli chodzi tutaj na przykład o jakąś zakładanie własnej działalności, to może jeżeli jakimś cudem uda Wam się to załatwić, to jest to taki czas, że wszystko weźmie jakby to powiedzieć, w łeb i nic z tego nie wyjdzie. Po prostu ja bym powiedziała tak, ja bym z tym się po prostu wstrzymała. Jeśli to nie jest nic takiego, wiecie, niecierpiącego zwłoki, co może poczekać, to ja bym wstrzymała się z tym 2 tygodnie, no góra 3 i dopiero zaczęła wszystko załatwiać, no bo dlatego, że po prostu no teraz na ten moment, no to nic wam nie nic po prostu wam z tego nie wyjdzie. A jeżeli chcecie wziąć na przykład jakąś pożyczkę czy też kredyt, no to też to będzie tkwiło w takim zawieszeniu, to wszystko też się odwlecze. Jeżeli takie sprawy finansowe związane właśnie z pieniążkami, na razie nic, bo te pieniądze, choćby nawet coś, one Wam będą uciekać. Więc to na razie nic nie robimy, żadnych interesów, biznesów, takich coś poważniejszego, czy też sprawy urzędowe, sądowe, bo to i tak przeciągnie się Wam w czasie. Odczekać te 2 tygodnie, góra 3, czy ten, i wtedy. Bo teraz nic naprawdę takiego nie pozałatwiacie, moi drodzy. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o grupę numer 5. Dobrze, moi kochani, bo ja tu sobie te karty muszę już je, tak żeby one mi nie... O, dobrze. No i cóż, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. I teraz tak, moi drodzy, cóż ja jeszcze Wam mogę powiedzieć? No, jeżeli filmiki się Wam podobają, to łapka w górę. Mile widziane komentarze, ale miłe komentarze. A jeżeli, wiecie, nie to, żebym ja po prostu, bo nie chcę też jakoś tam, wiecie, nieładnie Wam odpisywać na te komentarze lub też jak niektórzy piszą chamsko, bo tego nie chcę. Ale no ja też sobie nie pozwolę, żeby ktoś mi wypisywał rzeczy jakieś tam niestworzone, które miejsca nie mają. Bo ja nikogo tutaj naprawdę nie zmuszam, żeby ktoś był na tym moim kanale. Komu pasuje, to wiadomo, zagląda i po prostu słucha. A komu nie pasuje, to są inne kanały też z kartami. I co jeszcze? No, subskrypcje, jeżeli po prostu macie taką ochotę, bo subskrypcja też nic nie kosztuje.
No jeżeli ktoś ma ochotę jakiś tam od siebie grosik dorzucić, jakąś cegiełkę od siebie, to proszę tam napisać mi na maila po prostu i ja wtedy w następnym opisie zostawię swój numer konta, no i jak coś, no to po prostu wtedy Państwo będziecie tam coś. Ale raczej ja już kiedyś o tym mówiłam i nikt nic nie, żadnego odzewu nie było, to raczej nie będzie. Tak to by się może bardziej ten kanał rozwijał, ale raczej chyba Państwo tego nie chcą, więc dobrze. To wszystko. Pa.